Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi Note 10 kontra Oppo A52. W Oppo A52 Snapdragon 665 4 GB RAMu. W przypadku Xiaomi mamy tutaj Snapdragona 730G GB w pamięci 6. Oba fony wyczyszczone, oba fony wpięte właśnie teraz do tej samej sieci. Może Oppo trochę wyciszymy, bo widzę, że jest prawie że na maksa. Sprawdźmy, jak one działają, jak odpalają aplikacje, jak one pozostają w pamięci RAM. To samo zrobimy w przypadku gier, jasność na maksa, żebyście widzieli mniej więcej, jak one ładnie świecą, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro. Xiaomi. Dobra, lecimy dalej. AliExpress. No tym razem chyba bardziej Oppo. Ceneo. Też tym razem Xiaomi. Galerie. Xiaomi. HBO Go. Xiaomi. Ipla. No, widzicie, ciągle pyta, czy jesteśmy z plusa. Jak DJD.pl? Xiaomi. Mapy. No, też pewnie Xiaomi by było. Player.pl. Xiaomi. OLX. Podobnie. Pyszne.pl. Xiaomi minimalnie, ale szybciej. No tu mamy Glovo akurat, a tu Pizza Portal. No dobra, to trochę bez sensu, ale lećmy dalej. Sklep Play. Ewidentnie szybciej Xiaomi. Spotify. Też Xiaomi. TapTalk. Xiaomi jak dla mnie też, jak widać. Następnie mamy TripAdvisor. No, tu coś było powiadomienia, ale czy to coś przeszkodzi? No, byłoby szybciej tak na Xiaomi. Twitter. Xiaomi. Idziemy dalej. Uber. Też Xiaomi. Wykop.
No, Xiaomi i mamy i YouTube. Tu nam wygrywa również Xiaomi. No więc 665 kontra 730, 730 szybsze. Co w ramie? 4 GB, 6 GB RAMu. Sprawdzamy. Allegro w Xiaomi jest, tu nie. Widzicie zresztą tak samo tutaj to taka sama sytuacja. Oppo ubija, Xiaomi odpala. Tu może galerie były w obu. HBO Go ubite w Oppo. O, już zaczyna klatkować, widzicie? Trochę go już przymuliło. Jak dojadę.pl podobnie. Mapy w obu w ramie. Player.pl. Oj, nie dziękuję na razie. Player.pl. No widać, że tu jest ubite, tu było w ramie. OLX uwalone w obu. Pyszne.pl. Temat ponownie uruchamiany. Glovo. No tak jakby w obu w ramie. Sklepy w ramie. Już telefony widzę, że zwalniają troszeczkę oba. Chociaż bardziej Oppo przymulony jest, widzicie. TripAdvisor. Jak widać, tu już też ponownie uruchamiane. Twittery w obu w ramie. Uber podobnie. Wykop podobnie. YouTube. No jak widać. No więc tu 4 giga, no ubogo. No jak na dzisiejsze realia w Androidach przydaje się, żeby tego RAMu było troszeczkę więcej. Sprawdźmy, jak będzie w przypadku gier. Asphalt 9. Oczywiście wyczyściłem pamięć, jak widzieliście przed chwilą na ekranie. No i sprawdzamy, co w przypadku gier, który będzie szybszy. Mam wrażenie, że chyba też Xiaomi, bo Oppo, jak widzicie, ciemność była przed chwilą. Co będzie dalej? A nie, jednak Oppo. Troszeczkę szybciej, dobra. Jak tu się wychodziło, tym tak, w tym tak. Dobra. Asphalt 8. Dla kogo będzie? Również dla Oppo. O, widać, że w grach 665 inaczej niż w aplikacjach działa troszeczkę lepiej. Dobra, sprawdzimy zaraz kolejny tytuł, ale już widzicie takie przycinanie tego Oppo. Teraz mamy Temple Run 2. Nam się konfig ciągnie, troszkę inna wersja. No ale spoko, zobaczymy, kto tu wygra. No, tym razem wygrywa Xiaomi. Tu już sobie damy pyk. Też nie będziemy czekać. Dobra. Następnie mamy Subway Surfers. W ogóle moment dotknięcia jest ten sam prawie, że no jakieś milisekundy wiadomo, ale widzicie, jak później sam telefon coś odpala, więc też widać takie różnice w prędkości działania go. Dobra, no tu widzieliśmy, że ewidentnie też Xiaomi. Dead Trigger 2.
No i w Xiaomi zaraz pewnie się pokaże, czy w Oppo. Xiaomi. Xiaomi pierwsze, Oppo drugie. Dobra, jedziemy dalej. Asphalt Extreme. No i tu trzeba coś pobrać. Niech sobie pobierze w tle. Może trochę bez sensu, no ale dobra, już przyciśnięte. Więc damy mu sekundę, to dosłownie nanosekundy potrwa. Więc jak widzieliście, dlatego pewnie Oppo tutaj nam wygrało. Może nie będziemy tego powtarzać, ale mniej więcej jakby to było, sądzę, że odwrotnie. Mamy kolejny Unkilled. Też przyciskam, od razu się aplikacja rozszerza. Tu przycięcie i dopiero coś się dzieje. No inaczej zoptymalizowany soft. No tu trochę w Oppo tego szczerze mówiąc brakuje. Mogłoby być to odrobinę lepiej moim zdaniem. Ta nakładka trochę nie do końca mi leży pod tym względem. No i wygrywa Xiaomi. Oppo, czekamy, jesteśmy. Dobra, i mamy ostatnie PUBG Mobile. No i tu już widzicie, jak to przycina. PUBG Mobile. No i w tym temacie wygląda to tak, że sobie czekamy. Czekamy, czekamy i co nam z tego wyniknie, z tego czekania? Trochę sobie światło przestawiłem. Może będzie wygodniej, a może nie, zaraz się okaże. No i dobra, co tu się dzieje? Tutaj też coś nam dociąga niestety Xiaomi. Dawno widzę, że nie odpalony. Notice, dobra. Okej, no ale mam wrażenie, że mogłoby być troszkę szybciej. No dobra, trudno. Tak to wyglądało. No i dobra, zerknijmy sobie w takim razie jeszcze, co pozostanie nam w ramie w tych dwóch smartfonach. Czy któryś będzie, czy nie. Lecimy. Asphalt 9. No tu jest ubity w obu. Asphalt 8. Sytuacja analogiczna. Temple Run 2. Xiaomi w ramie tutaj nie. Subway Surfers tak samo. Dajemy dalej. Dead Trigger 2. W jednym jest w ramie, w drugim nie do końca. Następnie mamy Asphalt Extreme. Tu w ramie, w drugim przypadku też w ramie. No Oppo już coś mi nie do końca leży wydajnościowo. Widzicie dalej. Kolejny będzie Unkilled, w jednym tylko w pamięci. I mamy PUBG Mobile. Tu jesteśmy Oppo. Jest reset. Więc tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. No wydajnościowo bardziej bym stawiał na Xiaomi. Wypada lepiej, nie tnie się tak bardzo, chociaż wiadomo, Snapdragon 730 G, jeżeli dobrze pamiętam nazwę, nie jest jakimś takim może demonem prędkości. No tutaj 665, mogłoby być to lepiej. Dobra, macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach odnośnie jednego i drugiego smartfona. Macie całą playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi telefonami, na dole dzwoneczki, subskrypcje, komentarze. No i cóż, na dzisiaj tyle. Xiaomi Mi Note 10, Oppo A52. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!